Siemano, w kolejnym poradniku, słuchajcie, najbardziej denerwujący do tej pory i wyzwanie, które zajęło mi najwięcej czasu, bo aż dwie i pół godziny, sobie to wyobraźcie. E, Ale lecimy do tematu, słuchajcie. Najpierw ważne rzeczy. Pierwsza rzecz jest to tak naprawdę to, co już mieliśmy wcześniej, czyli odblokowanie, w sumie bardziej rezygnacja z umiejętności parowania. Tutaj par-, parujecie cały czas, e, wręcz musicie to zrobić po prostu według zadania, więc wyłączacie to, bo to wam naprawdę utrudni wam życie. E, to jest jedna rzecz kluczowa. Druga rzecz, tu jest błąd. Jak dojdzie, dojdziecie do tego miejsca, gdzie tutaj jestem w tym momencie i macie resp pod ziemią tych ziomków, możecie od razu restartować. Kolejna rzecz, tutaj kolejny błąd. Te same ziomki, które były zrespione pod ziemią, próbują się wydostać, w sumie nie wiem skąd, z-, za ściany gdzieś i tak przez, y, dziesięć minut, więc jak macie te dwa, te dwa błędy, restartujecie grę od razu, bo po prostu nie macie szans, żeby to zrobić, więc lecimy już teraz do działania. Y, konkrety. Mamy to zrobić tak. Parady, zabójstwa zepchnięciami i zabójstwa ogniem. Przez dwie i pół godziny, jak maltretowałem to zadanie tak naprawdę, e, przetestowałem masę różnych rzeczy, błędów i nie wiem, no wszystkiego, co się dało tak naprawdę. I wychodzę z założenia, że co przynajmniej u mnie zadziałało. Tutaj pierwsze te tak naprawdę, e, podzielimy to sobie na raz, dwa, na powiedzmy trzy, na cztery sektory, całą mapę. To jest pierwszy sektor. Tutaj macie, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu przeciwników. Pięciu przeciwników. Na tych pięciu przeciwnikach polecam na maksa, na ile się da, e, naładować sobie parowanie, czyli na spokojnie siedzicie, parujecie, unikacie jak się da. Tyle, ile wam się uda tak naprawdę sparować, e, zanim ich zabijecie, tym lepiej tak naprawdę dla was. Więcej punktów będziecie mieli od razu na początku. Oczywiście polecam pilnować, ile macie zdrowia, bo jak macie poniżej połowy życia i pójdziecie dalej, to bardzo ciężko będzie dalej. Natomiast jak widzicie, tylko i wyłącznie paruję, przy okazji gdzieś tam się pojawi ogień z mojego parowania, no to wtedy jeśli się akurat sami nadzieją, no to już trudno, umierają, no nic z tym nie zrobimy. Ale broń Boże nie robi nic innego, nikogo nie bije, tylko parowanko i nic więcej. Przechodząc do sektora drugiego, mam trzysta osiemdziesiąt punktów, maksymalnie miałem chyba czterysta osiem, także nie jest to zły wynik. Tutaj tak naprawdę tych dwóch gości, na nich trzeba uważać, z nimi miałem takie niespodziewane problemy, bo albo na przykład od mojego parowania, e, zamiast zginąć od ognia, to na przykład spadli gdzieś na dół, e, co nie było moim planem, więc, e, no tutaj trzeba uważać po prostu, więc na-, staram się zachować, e, stać naj-, jak najbardziej w środku się da tego całego czegoś i w momencie, kiedy jeden z nich się podpali, zobaczcie, bardzo często tak się dzieje, że zostanie mu tam dosłownie centymetr życia i, i trzeba kombinować, więc wtedy zobaczcie, staję specjalnie w takim miejscu, żeby jak będzie musiał do mnie podejść gość, to podejdzie, wejdzie w płonące ciało i się od tego po prostu podpali. I z tym gościem robię podobnie, zobaczcie, ciągle wokół ciała paruję go, więc on musi w tym płonącym ciele ustać chwilę, no i mamy tak naprawdę gościa z głowy. Do tego momentu staracie się zrobić parowanie na maksa i wszystkich jak leci zabijać ogniem, tylko i wyłącznie ogniem. Zobaczcie, pięćset siedemdziesiąt dwa punkty, parowanie już mam odhaczone, więc już nie musimy parować, ale trzeba.
I tutaj widzicie prawidłowy resp. Trzech łuczników u góry, dwóch gości na dole. To, tutaj macie pięć osób. Tutaj już bez parowania wszystkich pięciu, całą piątkę musicie zepchnąć, zabić zepchnięciami. Bo wystarczy zepchnąć pięć osób, żeby mieć to też wymaksowane. Więc zobaczcie, bez zbędnego pierdzielenia wszystkich trzech tak naprawdę zrzucamy. E, grzybki sobie zadamy, tak. Z tym, z tą dwójką tutaj może być różnie, bo oni nie, nie zawsze chcą tu wejść do góry, ale trzeba pokombinować. I uważajcie, tu jest ta lina na środku taka e, wystająca, w sumie można po niej przejść. Bardzo często jest tak, że e, zepchniecie kogoś na tą linę w sumie i on nie spadnie i będzie dupa. E, I zobaczcie, pięciu zepchnęliśmy, kolejne jest odhaczone, wystarczy teraz tak naprawdę zabić kogoś ogniem i mamy po robocie. dziewięćset dwa punkty, przechodzimy do czwartego sektoru ostatniego. I tutaj tak naprawdę najbardziej uciążliwy jest ten duży gość, bo on strasznie jest natarczywy, strasznie mocno i szybko biega za nami. Więc zobaczcie, mimo że mam całe życie, ja tu dostałem ładne bęcki. Ale z tego względu, że tak nie do końca, wiecie co, ogarniam trochę um, używanie tej umiejętności spod czwórki i tak dalej. Dopiero się w sumie uczyłem tutaj tak naprawdę, ale mniejsza z tym. Zobaczcie, staram się najpierw tych dwóch gości, tych słabszych oczywiście, najpierw spalić. Oni mają jakiś taki dziwny movement też, że będą się starali trzymać blisko y, środka mapy, blisko tego drzewa. Więc żeby ich odciągnąć do ognia, to będzie stanowiło dla was no, na pewno wyzwanie. Jeszcze zwłaszcza, że ten wielki gość, zobaczcie, on ciągle za wami biega, ciągle na tym czerwonym, na tej czerwonej umiejętności, więc on jest naprawdę uciążliwy na, tutaj w, w tym przypadku. No i staram się, zobaczcie, zbejtować gościa w jakikolwiek sposób do tego, żeby zginął od ognia po prostu. Więc pierwszy lepszy gość, który nam umrze od ognia, tego potrzebujemy i potrzebujemy to zrobić jak najszybciej. Zobaczcie, znowu próbuję go tutaj zwabić, e, zblokować, żeby stanął w tym ogniu na chwilę dłużej, co nie jest łatwe, zobaczcie, oni celowo, kurde, trzymają się z daleka, nie chcą po tym ogniu biegać, więc tak naprawdę, zobaczcie, na tym tracimy najwięcej zdrowia, więc jeśli to wam wyjdzie trochę sprawniej niż mi, no to pokczampowo nie sprawi wam to aż takiego, aż takiego problemu, jak mi to sprawiło tutaj. O co chodzi? Najważniejsze chodzi o to, żebyście nie zabili tego Goliata, tego, czy tam jak on się nazywa, tego grubego gościa, nie zabijcie go, zanim nie zrobicie obiektywu tego zabójstwa ogniem, bo jak to zrobicie, jak go zabijecie, no to od razu zaliczy wam zadanie i po prostu nie będziecie mieli tego zabójstwa ogniem zrobionego, więc tutaj polecam najpierw zabić tych małych ziomków, a dopiero potem wziąć się za, za grubasa. I zobaczcie, mimowolnie gruby chyba szybciej zdrowie traci niż, niż oni, bo on jest jakiś taki bardziej natarczywy, za nami biega. No ale do skutku musimy próbować gościa po prostu któregoś z tych mniejszych, że tak powiem, podpalić. Zobaczcie, życia bardzo mało, nie ma się czym leczyć, więc to już jest tak naprawdę na skraju w moim przypadku, no ale może wam pójdzie trochę łatwiej niż mi.
E, I zobaczcie, teraz już na chama stwierdziłem, że no muszę tak zaryzykować, go uderzyć, bo często było tutaj w tym przypadku tak, akurat tu się udało, zabójstwo ogniem zaliczone, więc możemy teraz już bez, nieważne czym, po prostu musimy tych pozostałych gości e, pozabijać. Tutaj tak naprawdę musicie uważać w momencie, kiedy na przykład używacie umiejętności trójki z reguły e, tego kopnięcia i wasz przeciwnik uderzy o ścianę, zanim wpadnie do ognia, to ja miałem takich bugów naprawdę kilka razy, że po prostu zginął od samego uderzenia, mimo że miał naprawdę połowę życia, nie? Więc tutaj nie chciałem tego robić, znowu nie chciałem ryzykować, bo już tak daleko doszedłem, że nie chciałem tego, że tak powiem, zaprzepaścić. Po dwóch i pół godzinach męczarni po prostu stwierdziłem, że poczekam na spokojnie. No i tutaj zobaczcie, wpychacie gościa do ognia, tak już wiecie, prowizorycznie, żeby było. Słychać jego jęki, krzyki, cudownie, tysiąc punktów, dzięki wielkie. To by było na tyle, słuchajcie. Jak wam się podoba, łapa w górę, subik, komentarz dla zasięgów. Do następnego, trzymajcie się, cześć.